Siemano, tutaj Rifi z tej strony. No to dzisiaj sobie zagram S U sto pięćdziesiąt dwa. Powiem wam tak. Yy, nie mogę go obczaić, tego czołgu. Nie wiem. Nie wiem, ósemką mi się lepiej gra, nie? Szóstką, siódemką nie idzie mi, nie? No zobaczymy, jak teraz będzie, nie? Bo yy, wczoraj na live'ie sobie tak trochę tak popykałem i chujowo szło, powiem wam. Chujowo. Ale zobaczymy, nie? Ja, jak to w ogóle będzie teraz, nie? Yy, ten czołg, ja uważam, że nie ma pancerza. Jak ktoś dobrze celuje, no to będzie go przebijać, jak będzie chciał, nie? Mm. Moc bitewna, żywotność, specjalizacja. Tak mam. Amunicja, kto jak woli, zapasy. To już od was zależy. W ogóle, nie? Yy, nawet wam pokażę, jak mam działo. Na pewno nie, niektórzy z was wiedzą. A nie, niektórzy może chcą go wbić i idą do dychy. Do obiekta H dwieście sześćdziesiąt osiem? Dobrze mówię? Tak. Tylko lipa jest z tym, że nie mam dziewiątki, ale się kupi, nie? No dobra, pitewka. Yy, powiem wam tak, jak zagram tym czołgiem, zawsze mnie wrzuci na ósemki i powiem wam, trochę taka lipa jest, bo ja lubię czasami grać agresywnie, bardzo agresywnie, ale niektóre mapki są straszne, tak samo jak teraz. Znowu są ósemki, nie? I teraz takie pytanie, jak mam tutaj zagrać, nie? I to jest takie pytanie, nie? Nie no, powiem wam tak, będę musiał kampić, nie? No nie mam wyjścia. Żeby dobrze zagrać, to trzeba kampić, nie? Nie mówcie, że on tutaj stoi. No zrób jakiegoś spota czy coś. Oho. Ale tam jest. Co mi to daje? Co mi to daje, że on tam jest? Ale jak ten się cofnie, to może dostanie. No nie. No nie dostał. Wiecie co, to trochę jest lipa, bo ja się najbardziej boję tych ciężkich. Jak ciężkie podjadą tutaj, to już jest po nas.
Ja powiem wam tak, ja nie, ja nie lubię kampić, dlatego że nie mam co robić. Prosta sprawa, nie? Nie ma co robić, nie? Tylko jak pojadę agresywnie, to dostanę bardzo mocno, no. Nie można tego ukrywać. Albo rybka, albo akwarium. Teraz takie pytanie, jak dostanę, no to będzie bolało, nie? No i jestem ciekaw, czy w ogóle coś tutaj weszło, nie? To jest takie pytanie. Weszło coś, czy nie? Tylko to jest... Hmm. Ja bym mógł ich objechać, tylko wiecie co? Jakbym tak ich objechał, czy by takiej sytuacji nie było, że odbiłem to. Mam taką ochotę, żeby tam pojechać, ale jak pojadę, oni mogą ten, na mnie, nie? Podjechać i koniec. Ale wytłumaczyłem. Najmniejsze o to. Ale ładnie, ładnie dostał. I, i o to chodzi, o to chodzi. Ten jest na hita. Dwóch na hita. Ten jeszcze ma trochę hapeków. Ja jestem ciekaw, czy dam radę z, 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 z burzaczka skończyć, ale ładnie, ładnie dostałem. Ale widać, że ten czołg bardzo mało ma H P, nie? Bardzo mało. Ten tam jest. Mogłem szybciej strzelić, ale ten celownik jest taki, taki był duży, że szok, nie? Naprawdę. Chyba trzysta mam, nie? No to nawet, nawet jest okej, nie? Tylko jest lipa, bo dupeczka ma. O kurwa, nie, nie ta strona. Nie ta strona. Dobra. Kuźwa. Nie no, lipa, lipa jest. Straszna lipa.
Bo był taki plan, że mogłem sobie tutaj podjechać. Gdzieś tu. Tylko ja się bałem, że yy, jak ktoś mi zrobi spota, ci, co tutaj byli, by mogli tutaj do mnie podjechać i bym zginął. Bo powiem wam tak, to jest yy, trzecia pitewka. To znowu za, yy, zaczynam grać, bo pierwsza pitewka była straszna, nie wiem, co się stało. Druga, bez sensu. I teraz ta, ta jest, nie? Powiem wam tak, jak nagrywam, tak źle idzie, że szok, nie? Ale pierwszy w tabeli jest, no, jest git, nie? Ale te pitewki są straszne, ja nie wiem, co się dzieje tym blitzem. W końcu jakieś normalne losowanie, nie? Tylko to jest takie pytanie, jak oni pojadą, nie? No ja, no ja tak sobie nie mogę tak podjechać sam, o, taki chuj, nie? Tam mamy ciężkiego, ja chyba pojadę za, za nimi. Tylko może zginąć, nie? Co oni w ogóle mają? To samo co my prawie. Tylko troszeczkę inaczej. Jak ja tutaj mogę zagrać? No nie wiem, powiem wam, nie wiem. To zależy od tamtych, nie? Jak oni podjadą do nas. Jak ja, jaką pozycję będą mieć, nie wiem, nie? Ja lubię grać agresywnie i będę grać, nie? Powiem wam. Jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, to nie. Bo powiem wam tak, kampić to jest nudne, nie? Bardzo nudne. Teraz obserwujemy. Siódemeczka zajedzie tu. Tu mamy szóstkę. Tylko to jest szóstka, która nawala bardzo mocno. I dostałem i jestem na hita. Powiem wam, mnie to najbardziej denerwuje, jak oni zmieniają te nazwy tych czołgów. Ja pier... Ja już ginę, bo nie ma kto mi pomóc, bo wszyscy pojechali na górkę. Ta dwójka. I potem oni, nie wiem. Ale mają tam na hita, nie? Dwa strzały zrobiłem jakieś tam. Ale zapomniałem, ja tak patrzę, mówię, co to za czołg? A on jest ten... To jest K W jeden S, ale inną ma nazwę, nie? To coś, nie? Tutaj. Zapomniałem. Dopiero zobaczyłem, jak ten walnął mi za trzysta z kawałkiem.
Ale będzie wygrana. Ale ta pitewka mogła być lepsza, nie? Ale nie, no. W szoku jestem. N- nawet się nie spodziewałem, że ten. To jest to. Powiem wam, ja od czasu do czasu sobie tam pyknę szóstką i zapominam, nie? No właśnie. Ale tak szczerze mówiąc, S U sto pięćdziesiąt dwa bardzo mało ma H P, nie? tysiąc tam z kawałka? To ile? czterdzieści albo pięćdziesiąt? Tak pół na pół, ale pitewka wygrana. Może być. Ale bym chciał, żeby te pitewki były lepsze, ale dobra to. Ja bym chciał taką mapkę tysiąc sto siedemdziesiąt sześć, mogło być lepiej, nie? Ale dobra. Może jeszcze chyba dwie pitewki zagram. Ta mapka jest okej, to kampienie, tylko to też zależy, jak moi zagrają. To, je, to jest takie pytanie, nie? Jak oni zagrają, nie? Tylko tak. Yy, bym tutaj mógł stanąć, bo ja się boję, że ten, ta osoba, co tam będzie, ta osoba, no osoba, stanie tu, będzie mieć bicie na mnie, nie? Jak dostanę spota. To jest takie pytanie, nie? No dobra. I tak i tak zagram. Zobaczymy, nie? Bo mają Su i Su. No, czołgi są fajne, fajne. No. Jak, ta, jak ktoś tam stoi, no to będzie bolało, nie? Tylko wiecie co? Zobaczcie, co się dzieje. Widzieliście to rykoszet. Ja chyba będę musiał tam sobie podjechać, co? Bo nic tutaj chyba nie zrobię, nic specjalnego. Pięknie dostał, nie? Dobra, jadę, jadę. Tak. Tutaj mamy ziomeczka. By mu pomógł, ale kuźwa. I tak i tak zginie.
No powiem wam, że to niby jest działo szóstego poziomu, ale na, nawala, nie? dwa trzysta czterdzieści jest git. Ale powiem wam tak, w tym momencie jak se tak tymi czołkami se tak gram i je na, nagrywam, to w końcu mogę sobie trochę tak popykać, bo tak jak mamy live'a, same dyszki lecą, albo czasami dziewiątki, ósemki, kto jak woli, nie? Bo niektórzy mają tylko ósemki, niektórzy mają dziewiątki, po dychę wbijają. To się tam pyka, nie? Ale rzadko kiedy tak szóstką można sobie pyknąć, piątką, albo nawet tą siódemką, nie? Ciemno jest. Powiem wam, że tą mapkę popsuli. Nie wiem, jak wy uważacie, ale ja uważam, że ona jest roz... no popsuta. Teraz yy, ktoś sobie myśli, czemu jest popsuta? Dlatego, że ta mapka jest paskudna w takim sensie, że jak ktoś nie pojedzie na ten zamek, na ten zamek, to bitewka jest przegrana. Dlatego, że ciężkie dostają, ci co wjeżdżają na tą górkę, dostają za darmo. Właśnie, to jest taka lipa, nie? Ja sobie tutaj trochę postoję. Jak ja bym wjechał bardziej, to bym chyba widział te trzydzieści cztery, co? Jo, widzę go nawet. No, skup się. Chyba na goldzie muszę być. Ale żeby przód miał czerwony cały? Dostał? No zrób mu spota. No to trochę lipa jest. Czas jechać? Ale ja nie dostałem spota. What the fuck?
I jak to się stanęło? No wjeżdżaj, wjeżdżaj. No troszkę im tutaj pomogę, nie? <clears throat> Chrypka, sorry. Przeleciało. Dołem. Ten ginie. Ile poczekam? Czas jechać. <clears throat> Nie! Mogłem lepiej wycelować. Może by był... Może by dostał za full. Z buszaczka. <clears throat> No tak czasami jest. Człowiek nie przemyśli sprawy, walnie tak z głupoty. I potem taka sytuacja jest. No nie mów, że nie ma spota. By musiał po podjechać po ciebie, ziomeczku. A ten co tutaj robi? To jest A F K. Jo, A F K. No wyciągnij go. No to go wyciągnął. Ja chwilę postoję. Ja cię kręcę, ale... Bomby lecą. <clears throat> Aż miło, nie?
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jest!
Ten już do nikogo nie strzeli.
Ładuj szybko, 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 szybko. Ale będzie wyciąg. Ja pierdzielę.
Czołg wroga wyeliminowany. Dalmierz zniszczony. Możemy strzelać tylko do bliskich celów. Wizjer częściowo naprawiony. Poprawiła się
Nie!
wozu.
Aaaa. Ale mi serducho bije. Pierwsza pitewka byłaby. Dobra, <laughs> ja już kończę. Jak coś, łapeczka w górę, supi, komentarz. No. Pitewka byłaby zajebista, nie? Narka.